Za chwilę zobaczą Państwo księży, którzy śmiało mogliby startować w castingach do Must Be The Music. Duszpasterzom z Poznania daleko jednak do anielskich chórów. Mają rockowy pazur i grają jak diabły wcielone. Aż trudno uwierzyć, że tym sposobem głoszą dobrą nowinę. Stanisław Wryk.
W tej poznańskiej parafii wierni już wiedzą, że ich duszpasterz prowadzi podwójne życie i wcale się z tym nie kryje.
To takie, to dla mnie to jest czarna magia, ale myślę, że to taka metalika bardziej.
O takiej muzyce mówi się, że to sam szatan wcielony gra, a to ksiądz Konrad Rapior z zespołem Pinokio Brothers.
My przeżywamy tą muzykę w kontekście źródła tej muzyki.
Pod czujnym okiem głowy kościoła niemożliwy jest żaden fałsz i pomyłka co do źródła, z którego płynie muzyka. Pinokio Brothers to rockowy pazur i Słowo Boże w jednym. Trzech księży i trzech teologów z muzyczną przeszłością.
Dokładnie zespół nazywał się Kokaina.
Ksiądz Jacek miał wtedy długie włosy, które ściął, gdy trafił do seminarium. Myślał, że księdzu nie wypada słuchać i grać death metalu.
Bez długich włosów, zawsze w garniturze, w, w koszuli z kołnierzykiem.
Zmienił zdanie. W duszpasterstwie nie chodzi przecież o to, żeby się izolować.
Potem zacząłem stopniowo odkrywać, że, że jest możliwość takim językiem, wyrazić takim językiem dobrą nowinę.
Każdy z nich robi to muzyką, mając przy tym swoją własną intencję.
Doświadczenie z, tak naprawdę nawrócenia, które kiedyś przeżyłem, domaga się tego, żeby się tym dzielić. A to jest sposób.
Przepraszam, przy księże Konradzie, czy może ksiądz zagrać solówkę?
Dla Julki, jedynej niewiasty w męskim gronie, początki w Pinokio mogły być trudne, zwłaszcza że padały pytania od fanów, czy nie jest siostrą zakonną.
Jestem kobietą, tak, tutaj księża są. Jak to w ogóle kobieta gra w zespole z księżmi?
W twórczości zawsze się liczy intencja.
Roberta Friedricha Lice, pseudonim Wielebny, jednego z twórców chrześcijańskiego rocka, cieszy, że muzyków świeckich przy gitarach zastępują księża. Dziesięć lat temu było to nie do pomyślenia.
To jest bardzo mi potrzebne, że duszpasterz mówił nowym językiem dzisiejszych czasów, że mówił zrozumiale, nie teologicznie, ale opartym na faktach.
Tam trzeba taki rajdowy groove, nie?
Bajkowy Pinokio według jednej z interpretacji to metafora człowieka, który ucieka od swojego stwórcy, czyli od Boga. Takich historii według księży jest coraz więcej, dlatego Pinokio Brothers nie zamierzają składać gitar. Dla wydarzeń Stanisław Wryk, Polsat News, Poznań.
Dzisiaj to wszystko. Wydarzenia jutro o piętnastej pięćdziesiąt i osiemnastej pięćdziesiąt. Zapraszam.